Na boisku szkolnym w miejscowości Uzdowo odbył się festyn rodzinny z okazji obchodów 23. Warmińsko-Mazurskich Dni Rodziny oraz akcja Szczepimy się w gminie Działdowo. Atrakcji było co niemiara. Zmagania turnieju rodzin, rozstrzygnięcie gminnego konkursu fotograficznego, turniej szachowy, quizy sprawdzające wiedzę z wielu dziedzin, a także stoiska z regionalnymi przysmakami. O szczegółach mówi wójt Mirosław Zieliński.
Jesteśmy w tej chwili w miejscowości Uzdowo na pikniku takim rodzinnym. Oczywiście ten piknik składa się z takich dwóch elementów. No, najważniejsze to jest to, że rodziny będą uczestniczyły w tych różnych konkursach, ale drugim elementem oczywiście to jest szczepienie, gdzie wcześniej zapisało się około 130 osób. Około 60 osób w tej chwili jest dowożone naszymi samochodami. Są to osoby przeważnie starsze, powyżej 60 roku życia, ale w tej chwili też już no, tak się dzieje, że no, myślę, że około 200 osób dzisiaj zaszczepimy. Wszystkie osoby, które zostaną lub zostały już zaszczepione, otrzymują drobny upominek w postaci kubka, starsze osoby, aparat do mierzenia cukru lub ciśnienia. Myślę, że to tym starszym się to przyda. Na Dni Rodziny najważniejsza zabawa to oczywiście konkurs dla rodzin. Dla rodzin są fantastyczne nagrody. No i wiele, wiele innych rzeczy, gdzie oferują swoją pomoc też strażacy. Różne, różne konkursy. Konkurs będzie rozstrzygnięty niedługo fotograficzny. Planujemy pod koniec jeszcze konkurs wiedzy na temat gminy, więc wiele, wiele, wiele konkursów. Też mamy kilka namiotów, gdzie takich, powiem szczerze, informacyjnych. Mamy stoisko z namiotem odnośnie programu Czyste Powietrze. Stoisko można, gdzie się można spisać, więc wiele, wiele takich rzeczy i dla ciała, ale i praktycznych, po to, żeby jak najwięcej mieszkańców naszej gminy z tego skorzystało. Cieszę się bardzo, pogoda piękna, dopisuje. Chciałbym tu bardzo podziękować wszystkim, którzy, no, tym organizatorom, przede wszystkim Bibliotece Gminnej, gdzie są zaangażowani wszyscy pracownicy, no ale i ochotnikom, strażakom, pracownikom urzędu. Cieszę się, że też dopisali goście, bo jest z nami i pan wicewojewoda, i pan dyrektor Departamentu Rozwoju Obszarów Wiejskich, i pan starosta, no i wielu jeszcze wielu gości. Dlatego im bardzo, bardzo dziękuję.
Realizację tego przedsięwzięcia wysoko ocenia Bogdan Bartnicki z Urzędu Marszałkowskiego w Olsztynie.
Cieszę się, że mogę tu być już na 23. obchodach Święta Rodziny. Te święto odbywa się pod hasłem Młodość, miłość, rodzina. Ja dzisiaj, zabierając głos, powiedziałem, jeszcze dodałbym dziadek, babcia, wujek, ciocia. I to jest właśnie ta fajna, podstawowa, najniższa jednostka społeczna, od której zależy wychowanie szczególnie młodego pokolenia, bo to, co się wyniesie w najmłodszych latach w otoczeniu tych ludzi, których wymieniłem, to kształtuje charakter na przyszłość. I dlatego bardzo się cieszę, że tutaj na ziemi działdowskiej, w gminie Działdowo jest tego typu kontynuowana tradycja. Myślę, że dla dobra wszystkich.
Warto podkreślić, że podczas festynu rodzinnego prowadzona była akcja szczepień, z której skorzystało ponad 170 osób.
My tu wszystko wam pomożemy. Ale super! Rewelacja! Madzia, bo się wyrzucisz.